I tutaj zaczyna się cyrk.
I ZUS całkowicie legalnie może je po prostu zabrać.
Absurdalne, wygląda jak konfiskata, gdzieżby.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, może trochę gorzej.
Czy legalnie, czy nielegalnie, no, zgodnie z literą prawa.
Wyobraźmy sobie, że przez 20 lat odkładamy całkiem pokaźne sumy na tak zwaną czarną godzinę. I w pewnym momencie przychodzi ktoś, kto nam te środki jak na takie pstryknięcie zabiera. I to całkowicie legalnie. Taka sytuacja miała ostatnio miejsce w związku z ZUS-em. A czy ZUS-owi powinniśmy ufać? Nie wiem, ale się domyślam.
Sprawa pani Marzeny postawiła na świeczniku praktykę tego organu związaną z zatrzymywaniem odprowadzanych za ubezpieczonych składek ubezpieczeniowych do organu. I przepisy nowe nie są, obowiązują już jakiś czas. Nie jest to też pierwsza sprawa. Zakładam, że nie jest też sprawą ostatnią, ale wreszcie zawrzało. Wreszcie jest zainteresowanie tym, co ZUS może robić, czego robić nie powinien. Ale od początku, o co chodzi?
W ostatnim czasie w doniesieniach medialnych mieliśmy informację o pani Marzenie bądź pani Aldonie, w zależności od tego, jaki artykuł przeczytaliśmy, która przez 19 lat pracowała na etacie w spółce z o.o. W spółce, w której była większościowym wspólnikiem. W tym czasie odłożyła około 350 tysięcy złotych na ubezpieczenie emerytalne i rentowe, licząc, że po takim czasie pracy faktycznie na tę emeryturę będzie mogła liczyć. No i wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że nagle ZUS te środki zabrał. I to tak nagle. Podobno całkowicie legalnie.
Czy legalnie, czy nielegalnie? No, zgodnie z literą prawa. Rozkładając sprawę na czynniki pierwsze. Co się stało? Dlaczego tak się w ogóle stało? Zacznijmy od tego, że ZUS uznał tytuł do ubezpieczeń pani Marzeny, czyli umowę o pracę, za nieistniejącą. Ten tytuł do podlegania ubezpieczeniom społecznym jest kluczowy tutaj, kluczową kwestią w tej sprawie. Zgodnie z przepisami, jeżeli mamy odpowiedni tytuł, czyli kontrakt, umowę, w tym przypadku umowę o pracę, to z mocy prawa obligatoryjnie wszelkie wynagrodzenia, które z tego tytułu będą nam wypłacane, będą podlegały pod ubezpieczenia społeczne. Trzeba będzie po prostu odprowadzać od nich składki. I zgodnie z artykułem 6 ustawy o systemie ubezpieczeń społecznych, osoby fizyczne, które na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej wykonują pracę, tak jak pani Marzena, no, mają tytuł do ubezpieczenia społecznego. Tyle, że ta praca w przypadku pani Marzeny miała nie być w ogóle wykonywana, miała być czymś pozornym, czymś nieistniejącym. A skoro nie istniała praca, nie istniał i tytuł do ubezpieczeń społecznych.
I gdybyśmy chcieli rozważyć, kiedy mamy do czynienia ze stosunkiem pracy, no to naturalnie sięgamy do kodeksu pracy, w którym możemy przeczytać, że przez nawiązanie stosunku pracy pracownik zobowiązuje się do wykonywania pracy określonego rodzaju na rzecz pracodawcy i pod jego kierownictwem oraz w miejscu i czasie wyznaczonym przez pracodawcę, a pracodawca do zatrudniania pracownika za wynagrodzeniem.
I właśnie o ten stosunek podległości wszystko się rozbija. Ponieważ jeżeli spojrzymy na przepisy, no to faktycznie powinniśmy mieć tutaj relację, w której potencjalny pracodawca faktycznie może nadzorować naszego potencjalnego pracownika, by w ogóle o stosunku pracy myśleć. Dlatego nie dziwi, że organy w takiej sytuacji weryfikują te kwestie i jak na przykład w przypadku pani Marzeny mogą mieć pewne wątpliwości, no bo nie jest to przypadek standardowy. Skoro jest ona większościowym wspólnikiem w swojej spółce, no to pojawia się naturalnie pytanie, czy ten stosunek podległości faktycznie istnieje, skoro mielibyśmy nadzorować samego siebie. Ale nie jest to na tyle oczywiste, że w każdym takim przypadku musimy na niego patrzeć zero-jedynkowo, czyli tak tutaj w tym przypadku stosunku pracy nie będzie.
No tak, no bo nie powinno nam działać żadne domniemanie. Tutaj takie domniemanie po prostu nie występuje. Nie mamy przepisu, który mówi, że tak jest za każdym razem, tak musi być i tego musimy się trzymać. No bo wyobraźmy sobie sytuację, w której jesteśmy wspólnikiem tej spółki. Mamy spółkę, ale jednocześnie w tej spółce mamy umowę o pracę, tak jak pani Marzena. Tyle, że w tej spółce są jeszcze organy. Jest na przykład zarząd, do którego składu wchodzić wcale nie musimy. Możemy poprzestać na byciu po prostu wspólnikiem w tej spółce. Mogą być też inne osoby, które w spółce wykonywałyby pracę albo świadczyły jakieś usługi. Może być na przykład kierownik. Kierownik, który będzie osobą dysponującą szerszymi uprawnieniami niż my, szerszym doświadczeniem zawodowym niż my z ramienia tej umowy o pracę. I on, ten kierownik w tej spółce, może mieć na przykład obowiązek sprawowania nad nami, nad tą naszą umową o pracę, nawet jeżeli jestem wspólnikiem, jesteśmy wspólnikami, jakiegoś nadzoru. I mówimy wtedy tutaj o tej podległości służbowej. Wcale nie musi być tak, że będzie nam właśnie działało to domniemanie. To jest grunt, który jest grząski, ale jednak jest gruntem, jednak występuje. To nie jest tak, że toniemy, że takiej sytuacji być nie może. Zresztą to nie jest jedyny przypadek, to nie jest jedyna problematyczna kwestia, która ma miejsce w kontekście ubezpieczeń społecznych, no bo podobne problemy mają kobiety, które zachodzą w ciążę.
Popularny przykład, tak, zgadza się.
Dokładnie. Dość często mamy do czynienia z sytuacjami, w których pracownica, która występuje o zasiłek stosowny do swojej sytuacji w kontekście ciąży, macierzyństwa, spotyka się z odmową organu. No bo organ bada tutaj, czy znowu rzeczywiście stosunek pracy istniał, czy był tytuł do ubezpieczeń społecznych. I czasami to są wręcz absurdalne argumenty, absurdalne rozstrzygnięcia, gdzie ZUS podejmuje jakąkolwiek wątpliwość w zakresie stosunku łączącego kobietę z podmiotem, w którym miała świadczyć pracę. Najczęściej dotyczy to takich powiązań osobowych, no bo przecież umówmy się, to jest kompletnie niewykonalne, to jest nienormalne, to jest fizycznie po prostu niemożliwe, żeby kobieta pracowała dla swojego męża, dla swojego brata czy dla swojego kuzyna. Po prostu nie ma takiej opcji. Fizycznie niemożliwe.
I w ogóle nie znamy pojęcia osoby współpracującej. To w ogóle nie istnieje. Ale to jest ciekawe, że o tym wspominasz, no bo jakby się nad tym zastanowić, tych przykładów można by mnożyć. I w takiej sytuacji są między innymi przedsiębiorcy, którzy realizują jakieś usługi za granicą.
No i w tym celu, żeby nie wypaść z naszego polskiego systemu ubezpieczeń społecznych, w ramach tej koordynacji systemów zabezpieczeń występują o A1. Ktoś weryfikuje ich wniosek, ktoś zaświadcza o tym, że podlegają pod polski system ubezpieczeń społecznych, a za kilka lat dostają decyzję, że nie, że takiego ubezpieczenia społecznego nie ma i jedyne, co mogą zrobić, to powiedzieć papa emeryturze.
Tak, bo tej emerytury po prostu nie będzie i to nie od razu, tylko tak jak wspomniała Patrycja, dopiero po kilku latach. No właśnie, wróćmy do emerytury naszej pani Marzeny. ZUS stwierdził, wydając stosowną decyzję, że pani Marzena nie miała tytułu do ubezpieczeń, bo umowa o pracę była pozorna. I tutaj zaczyna się cyrk. No bo wyobraźmy sobie taką sytuację. Zawieramy umowę na świadczenie jakichś usług. Spodziewamy się, że te usługi zostaną wykonane w przyszłości, bo na przykład mamy termin ratalny, jeżeli chodzi o zapłatę za te usługi. Ale ostatecznie do wykonania usługi nie dochodzi. Co robimy? No naturalnie oczekujemy, że środki, które wpłaciliśmy za daną usługę, zostaną nam zwrócone. No bo przecież mamy przepisy o bezpodstawnym wzbogaceniu, przepisy o świadczeniu nienależnym i to normalnie funkcjonuje w stosunkach cywilnoprawnych. Ale okazuje się, że nie zawsze i nie dla każdego reguły gry są takie same, a przynajmniej nie dla ZUS-u.
W przypadku pani Marzeny tutaj kluczowy był czas, no bo składki były odkładane przez 19 lat i te wspomniane 350 tysięcy dotyczyło tylko tych składek emerytalno-rentowych. Suma była wyższa łącznie, ponieważ sumując wszystkie składki zbierało nam się około 600 tysięcy złotych, ale przez okres dość długi. Natomiast tu w tym przypadku przepisy Nowego Ładu, nie wiem, czy Państwo go pamiętacie,
Jak przez mgłę.
spowodowały zmiany nie tylko w podatkach, o której mówiło się najwięcej, ale również w kwestiach związanych z ubezpieczeniami społecznymi. Tam pojawił się taki przepis znowelizowany, zgodnie z którym nienależnie pobrane składki na ubezpieczenia społeczne nie mogą być odzyskane przez płatnika, przez osobę ubezpieczoną w okresie przekraczającym 5 lat, czyli po 5 latach te składki nienależnie zapłacone się przedawniają i ZUS całkowicie legalnie może je po prostu zabrać.
Tak, absurdalne, wygląda jak konfiskata. Gdzieżby? To nie jest takie oczywiste, a przynajmniej nie dla Ministerstwa Pracy, które w odpowiedzi na zapytanie Polskiej Agencji Prasowej właśnie o tę sprawę, o sytuację pani Marzeny, po prostu zapytano o te składki i stwierdziło, że no, to konfiskata nie jest. No oczywiście, że nie jest to konfiskata, no bo przecież te środki, które pani Marzena odprowadzała, to one tak naprawdę teraz będą rozdysponowane dla nas wszystkich, dla wszystkich obywateli na świadczenia należne polskim obywatelom, więc fair enough.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, może trochę gorzej, ale co w takiej sytuacji na dobrą sprawę możemy zrobić? No bo myślę, że się ze mną zgodzisz, to nie będzie jedyny taki przypadek. Już teraz przy okazji pani Marzeny pojawiły się podobne historie, które no jednak powodują, że ten włos na głowie się jeży, no a tym samym pojawia się obawa, co z naszymi składkami. Czy my w ogóle możemy liczyć na tę emeryturę, na którą tak ciężko pracujemy?
Nie możemy.
No i okazuje się, że jeżeli sami się nie skontrolujemy, no to ZUS zrobi to szybciej przed nami. Dlatego przede wszystkim, tak sobie myślę, powinniśmy sprawdzić naszą umowę o pracę. Czy tam wszystko się zgadza, czy jest ten stosunek podległości. W przypadku pań w ciąży, czy faktycznie dysponujemy dowodami na to, że one tę pracę w okresie nawet ciąży realizowały. W przypadku przedsiębiorców, którzy świadczą te usługi w ramach zagranicznych kontraktów. Czy jednak ten okres przebywania w Polsce się zgadza? No bo jeżeli my gdzieś tę lukę pozostawimy, to ZUS na pewno ją wykorzysta.
Tak, nie mamy co liczyć na łaskawe oko organu, na łaskawe oko i spojrzenie osób, które sprawą będą się zajmowały, no bo drodzy Państwo, w grę wchodzą niemałe pieniądze, patrząc na skalę, pewnie gigantyczne. Dlatego przygotujmy się, sprawdźmy te nasze relacje, te nasze powiązania w ramach struktur, które posiadamy i nie liczmy na to, że za tych 10, 15, 20 lat będziemy mieli szczęście, że trafimy na kogoś, kto zrozumie naszą sytuację, kto właśnie spojrzy tym łaskawym okiem.
Mamy nadzieję, że te emerytury wszyscy dostaniemy. Na ten moment od nas to wszystko, ale będziemy monitorować, co się w sprawie dzieje. Także bądźcie na bieżąco z tym, co wrzucamy na nasz kanał.
Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia.